<laughs> Muszę iść do dentysty, nie! Mama, muszę iść do tego dentysty!
Tak, musisz, suko, bo inaczej dostaniesz kary na komputer.
<laughs> Ale ja muszę w Lola grać, nie, no dobra, idę. Opa. Pewnie mnie zabije ten morderca dentysta.
Dzień dobry, mały człowieku.
Nic.
Co ode mnie chcesz?
Dobra.
Nie wiem.
Ja do doktora czysta buźka.
Dobrze, to ja. Tylko musisz podpisać pakt. Mam nadzieję, że nie umiesz czytać, to nie?
No nie za bardzo.
No to po prostu podpisz tutaj swoje imię.
Ej, już, już.
Tak, dobrze, to zapraszam ze mną do gabinetu. Tutaj będziesz miał swój gabinet. Proszę, no, chodź tutaj. Mam pytanko, czy wyrażasz zgodę za znieczulenie?
Tak, ja poproszę ze znieczuleniem.
Dobrze, to ja ci tutaj takie coś wstrzyknę.
O, co się stało? Gdzie ja jestem?
O, wreszcie stałeś! O, tutaj włączę takie sprzęty ważne, muszę włączyć i się trochę pobawimy.
<laughs> Nie mogę się ruszyć. A, moje zęby!
Okej.
Czuję, jak one zdrowieją! Nie! Nie! One mają być niezdrowe! One mają być cukrzane! Nie rób! Nie! Nie wybijajmy mi tych zniszczonych zębów! Nie!
Chodź, chodź, jeszcze muszę zabrać cię w jedno miejsce. Muszę cię zabrać w jedno miejsce.
No dobrze.
Chodź na ręce, chodź na ręce, muszę cię zabrać w jedno miejsce.
Ała,
Chodź.
ała. Jestem omamiony twoim czymś tam.
Lepiej to wezmę cię na ręce. Widzisz to? Chcesz tak skończyć?
Nie!
Leż. O.
Oby mnie jakiś Skibidi Toilet uratował!
A kiedyś rozwaliłem tutaj 15 szkibidi toiletów, kiedy była ta wielka inwazja.
O,
Dobra.
wypuść mnie! Mam za zdrowe zęby.
Ej, a ty wiesz w ogóle, że ten BS Kid został bana na TikToku, właśnie sobie to oglądam?
Tak! Edgar najlepszy!
No, Community Brawl Stars is the best, a on tylko Edgary hejtował.
Edgar najlepszy, co nie?
Ej, idę spać, bo jestem zmęczona, a ty siedzisz w klateczce.
Dobra, on nie wie, że ja jestem tak chudy, że moje... Znaczy nie, że on tak mi wyleczył zęby, że mogę teraz tutaj zrobić dziurę.
Dobra, nie zrobiłem, ale to jestem tak chudy, że przyszedłem. No nie, pomyślał nawet o tym, że mama będzie mnie szukać. A tutaj nie może wejść, bo tutaj dziewczyny nie mogą wchodzić. Ble! Dobra, uciekam.
O, gdzie?
Co się dzieje?
Co, już wstałeś? Już po zabiegu, no prawie koniec. Brrr,
Po zabiegu już?
brrr, nie, prawie koniec. Brrr. A teraz będzie koniec też twojego życia.
A! Nie! Nigdy więcej nie pójdę do dentysty!